Widać, mam już całe metry szydełkowego łańcuszka. I teraz kończymy, czyli tak jak powiedziałam, wyciągamy, mam już tu obciętą nitkę, wyciągam, zaciągam, żeby mi się tutaj nic nie działo. I ponieważ chcę mieć pewność, że później od tej strony zacznę pruć, to sobie tutaj robię mało subtelny supełek, żebym później nie szukała tej końcówki. I teraz będziemy na tym prowizorycznym szydełkowym łańcuszku nabierać oczka i na wszelki wypadek jeszcze raz to samo, bo o nabieraniu na szydełkowy łańcuszek było już kilka razy, ale dla osób, które nie widziały tego wcześniej. To jest właściwa strona łańcuszka, czyli tam, gdzie mamy śliczny wzorek łańcuszka, czyli mamy te oczka wychodzące jedne z drugiego. I to jest strona, która nas zupełnie nie interesuje. Nas interesuje ta strona łańcuszka, gdzie widzimy te śmieszne żeberka, czyli to. To właśnie w te żeberka, w to, to, to i każde kolejne będziemy się wbijać teraz drutami i właśnie na tych żeberkach będziemy nabierać oczka. To później pozwala nam łatwe sprucie tego łańcuszka, bo jeżeli wbijamy się w te żeberka i później zaczynamy ten łańcuszek pruć, to po prostu go prujemy i nic nam tej nitki nie blokuje. Natomiast gdybyśmy usiłowały się wbić w którąkolwiek z tych nitek tej dobrej, ślicznej, pięknej strony, to by się okazało, że przy pruciu każde kolejne oczko wymaga wyjęcia nitki ze środka oczka. Dlatego zapamiętujemy, że nabierając oczka na prowizoryczny łańcuszek, nigdy nie interesuje nas ta właściwa strona, czyli tam, gdzie łańcuszek wygląda tak, jak powinien, tylko zawsze interesują nas żeberka. I teraz bierzemy już naszą docelową włóczkę, wełenkę i druty, na których będziemy robić, i zaczynamy nabierać oczka. Od której strony łańcuszka zaczniemy nabierać, to nie ma najmniejszego znaczenia, czy od tej, gdzie kończyłyśmy, czy od tej, gdzie zaczynałyśmy. Ważne jest właśnie to, żeby mieć ten łańcuszek odwrócony w tą stronę, gdzie nam te żeberka tak ładnie wystają. I teraz uwaga, nigdy nie usiłujemy się wbić gdzieś na początku tego łańcuszka. Właśnie po to robiłyśmy go znacznie więcej, żeby zacząć sobie nieco dalej, co później ułatwi nam prucie. Czyli ja sobie układam to żeberkami do góry, wybieram sobie to pierwsze żeberko, w które będę chciała się wbić, czyli powiedzmy to, i zaczynamy nabierać. Zostawiamy sobie troszeczkę włóczki i przeciągamy jedno oczko. I teraz wbijam się w następne żeberko. Drugie oczko, kolejne żeberko Trzecie oczko. I tak po kolei wbijamy się w każde kolejne żeberko i nabieramy sobie jedno oczko chusty. Przypominam, że wszystkich oczek musimy mieć na końcu na drucie 345. Teraz dwie uwagi. Czasami zdarza się tak, nawet trzy uwagi. Pierwsza. Czasami zdarza się tak, że udało nam się zrobić tak ścisło oczko łańcuszka, że nie jesteśmy w stanie się w to żeberko wbić. Możemy je po prostu ominąć. Żaden problem, bo ja się mogę wbić spokojnie nie w to żeberko, tylko w to. Obym dociągnęła tą nitkę właściwą do siebie. Później to i tak będzie sprute. Ale druga możliwość, szczególnie dla osób, które robią na jeszcze grubszych drutach niż ja, albo mają je, akurat te druty są dosyć okrągłe na końcu, ale mają kłopot z wbijaniem się i przeciąganiem nitki przez te żeberka. Można sobie dopomagać szydełkiem, czyli wbijamy się pod takie żeberko szydełkiem, przeciągamy sobie nitkę szydełkiem, wtedy jest znacznie prościej i taką przeciągniętą nitkę wkładamy dopiero na drut i dociągamy. Pracochłonne, ale jeżeli mamy problem, to na pewno pomaga. To jest jedna uwaga. Kolejna uwaga. Staramy się, dlatego właśnie mówiłam, że nitka, z której zrobiony jest ten prowizoryczny łańcuszek, nie może się rozdwajać. Akurat moja się na pewno nie rozdwoi, ale staramy się wbijać tak czyściutko pod żeberko, czyli nie gdzieś przez tą nitkę, żeby później nam się to łatwo pruło. I trzecia uwaga jest taka, że bardzo dociągamy niteczkę, z której robimy, ponieważ jeżeli zaczniemy zostawiać jakieś luzy, to wtedy okaże się później, że ten rządek wyjdzie nam nieco brzydszy w ostatecznej chuście, więc staramy się dociągać. Czyli jeszcze raz, pod kolejne żeberko i przeciągamy. Kolejne żeberko i przeciągamy. Gdyby ktoś się zgubił, bo czasami tak jest, i nie wiedział, która nitka to nitka żeberka, to odkładamy to sobie troszeczkę dalej. Oglądamy sobie łańcuszek, szukamy tej dobrej łańcuszkowej strony i obracamy. I wtedy natychmiast żeberka nam się znajdą, bo czasami, kiedy szczególnie nabieramy już 300 któreś oczko, to po prostu przestajemy te żeberka widzieć. Czyli w tym momencie naszym zadaniem jest nabranie na taki łańcuszek 345 oczek, chyba że ktoś szal zmniejsza lub zwiększa, wtedy pamiętamy, że może sobie dodać lub odjąć wielokrotność 18.